Takie nie, nie nie ma innego.
Mega, mega, tak, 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 tak.
Później ta pomoc Martyna wtedy.
No to było tak samo kawa. Jakie są twoje marzenia za...
Naprawdę?
Naprawdę.
I wiecie, że to jest pierwszy stan U S A?
Wow.
Cześć, cieszymy się, że jesteście z nami piętnastego marca w poranku na Synaju. Ostatnio był Mikołaj z Wami, dzisiaj zapraszam Was ja. No i zaczynamy. dwudziestego piątego marca będziemy obchodzić Dzień Świętości Życia. W uroczystość Zwiastowania Pańskiego będziemy obchodzić Dzień Świętości Życia. Centralne obchody tego dnia przeżywać będziemy podczas mszy świętej sprawowanej w tym dniu o godzinie siedemnastej w Sanktuarium Dzieciątka Jezus w Jodłowej. Msza święta będzie transmitowana przez diecezjalne radio R D N Małopolska i R D N Nowy Sącz. Diecezjalna pielgrzymka maturzystów na Jasną Górę. dziesiątego marca maturzyści z diecezji tarnowskiej wzięli udział w pielgrzymce na Jasną Górę. Młodzi uczestniczyli we wspólnej modlitwie, zawierzając czas matur Matce Bożej. W Częstochowie zgromadziło się ponad trzy tysiące osób. Polscy naukowcy opracowali biodegradowalną folię. Naukowcy z Politechniki Lubelskiej opracowali folię, która ulega rozkładowi w temperaturze sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Folię można stosować we wszystkich procesach technologicznych przetwórstwa tworzyw. Cztery medale polskich lekkoatletów na halowych mistrzostwach Europy. Polscy lekkoatleci zdobyli cztery medale na halowych mistrzostwach Europy. Dwa złote, jeden z nich należy do Jakuba Szymańskiego w biegu na sześćdziesiąt metrów, drugi do Anny Wielgosz na osiemset metrów. Maksymilian Szwed zdobył srebrny medal w biegu na czterysta metrów, a Pia Skrzyszowska brązowy w biegu na sześćdziesiąt metrów. Czas na imieniny. Wszystkiego najlepszego dla Klemensa i Ludwiki. Oczywiście, jak wiecie, to nie koniec świętowania, bo dzisiaj świętujemy Dzień Praw Konsumenta. To święto, które upamiętnia przemówienie prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Kennedy'ego wygłoszone w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Sformułował on wówczas cztery podstawowe prawa konsumentów: do informacji, wyboru, bezpieczeństwa, reprezentacji. W Polsce Światowy Dzień Konsumenta obchodzony jest oficjalnie od dwutysięcznego roku, na świecie od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Dzisiaj obchodzimy również Dzień Piekarzy i Cukierników. Zawodowi cukiernicy i piekarze obchodzą swoje święto piętnastego marca, ponieważ w tym dniu przypada wspomnienie ich patrona, świętego Klemensa. Dzięki nim możemy zajadać się smacznymi ciastami czy bułkami. Dziś może warto samemu coś upichcić, albo może nasi solenizanci coś nam upichcą, chociaż lepiej my dla nich. Dobrze, to zachęcam do tego, aby w swoich, e, domach upichcić coś dobrego dla Klemensa i Ludwiki z okazji ich imienin. I przechodzimy do historii.
piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku pierwszy wagonik kolejki linowej wjechał na szczyt Kasprowego Wierchu. Była to wówczas trzecia najdłuższa kolejka linowa na świecie. Powstała w błyskawicznym tempie, bo w ciągu dwustu siedemdziesięciu siedmiu dni. W naszym poranku na Synaju nie może zabraknąć wspaniałych rozmów z dobrymi ludźmi, dlatego zapraszamy Was do wysłuchania Oliwii i Martyny, które podzieliły się z nami swoją pracą i spędzeniem czasu ze wspaniałymi ludźmi, kochanymi seniorami. Wysłuchajcie z nami tej rozmowy. Dzisiaj jest z nami Oliwia i Martyna. Cześć.
Hej!
Cześć, dzień dobry.
Które działają w bardzo wyjątkowy sposób, bo z osobami starszymi. Czym się zajmujecie na co dzień i na czym polega ta wasza praca, posługa, wolontariat?
Więc my organizujemy spotkania z seniorami. E, I zaczynając od tego, jak to się zaczęło, więc do naszej szkoły przyjechała pani, e, która opowiadała o Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii. I oczywiście zdecydowaliśmy, że chcemy wziąć udział w tej olimpiadzie. E, I mieliśmy mnóstwo pomysłów na projekty, aczkolwiek najbardziej trafnym wydawał się nam projekt dla seniorów. E, I właśnie zauważyliśmy, że seniorzy zmagają się z dużym problemem samotności. Sprawdzaliśmy badania i duży odsetek osób starszych boryka się właśnie z samotnością. E, dlatego chcemy przeciwdziałać temu zjawisku i chcemy również pokazać młodzieży, e, że seniorzy są źródłem ogromnej wiedzy, doświadczenia oraz mądrości.
Mhm. A jak właśnie spędzacie w takim razie z nimi czas? Co, co robicie?
To my organizujemy spotkania dla seniorów. My uczestniczymy w różnych z nimi warsztatach. My pokazujemy im na przykład, jak co robić. Dlatego też wykonywaliśmy różne mapy marzeń, ozdabialiśmy pierniki, czy wykonywaliśmy kwiaty z papieru. Dzięki temu wspólnie możemy spędzać razem czas.
Mhm. A co jest takiego wyjątkowego w tych spotkaniach, w tych warsztatach, w tym budowaniu map myśli z nimi? Czy dostrzegacie coś takiego?
To budowanie więzi międzypokoleniowej.
Mhm.
E, tworzymy wspólną e, relację, przestrzeń, gdzie każdy może czuć się wysłuchany, zrozumiany. E, I chcemy też dawać seniorom to poczucie zrozumienia, że mogą z nami spędzić miło czas i oni też są nam bardzo wdzięczni za to, że mogą, że my możemy ich wysłuchać, że możemy z nimi porozmawiać. I każde takie spotkanie jest wyjątkowe. Niesie ze sobą dużo radości i to nam daje też satysfakcję, że możemy uszczęśliwić osoby starsze.
Mhm. A czy widzicie jakieś takie różnice między wami a właśnie tymi osobami, z którymi przebywacie, spędzacie czas?
Różnice na pewno występują. Przede wszystkim myślę, że w bagażu doświadczeń, bo my jesteśmy jeszcze młodzi, a seniorzy mają już pełen bagaż doświadczeń za sobą i możemy się wymienić tymi perspektywami, ale myślę, że też dużo nas łączy, tak jak na przykład to, że chcemy razem spędzać czas, że potrzebujemy tej rozmowy ze sobą, czy też, że mamy marzenia, tak jak seniorzy nam pokazali w swoich mapach marzeń, podróże, czytanie książek, ogrody, czy gotowanie, pieczenie, to też nasze pasje.
A macie jakąś taką historię, która Wam szczególnie zapadła w pamięć z tych spotkań?
Tak, na pierwszym spotkaniu była pani, która opowiadała, że przez wiele lat była nauczycielką w szkole. I ona uczyła muzyki i zabierała właśnie swoich uczniów do teatru, czy do opery, czy do takich różnych miejsc kultury. I opowiadała, że jej uczniowie zapamiętali ją głównie przez to i przez te wszystkie lata miała długi kontakt z uczniami i właśnie przychodzili do niej i opowiadali, że do tej pory dalej biorą udział właśnie w takich wydarzeniach kulturalnych, że często jeżdżą do opery, do teatru, bo ona ich tego nauczyła i oni są za to bardzo wdzięczni tej pani.
Mhm. A gdzie się właśnie spotykacie z tymi ludźmi? I czy duża to jest w ogóle grupa? Jak wygląda ta wasza przestrzeń, to takie wasze miejsce? Jest ono jakoś tak wyjątkowe, czy jak to wygląda?
To spotkania odbywają się w różnych miejscach. Były spotkania w klubie Seniora Plus na Gumniskach, były również u Siemachy, Nestor, też w Centrum Dialogu czy w Zielonym Ośrodku, w Zielonej Przystani, więc to miejsce jest zmienne, aby seniorzy z różnych zakątków Tarnowa mogli do nas dotrzeć na spotkania.
Mhm. Mhm.
I grupa różnie, od piętnastu do ponad trzydziestu osób wynosi, tak zazwyczaj.
Mhm. O, to sporo. A jak myślicie, dlaczego warto coś takiego ro- robić? Dlaczego warto spotykać się właśnie z osobami starszymi i organizować te rzeczy, o których mówiliście, te wszystkie warsztaty, takie spędzenie czasu razem?
Aby pokazać, że seniorzy są naprawdę ważni, że mają ogromną wiedzę i doświadczenie i żeby młodzież mogła też budować z nimi tą relację, spędzać czas. I to, co robimy, to wiemy, że możemy wnieść dużo dobra dla właśnie dla tych osób, że możemy dzielić się perspektywami, to jak my patrzymy na świat, a jak patrzą na świat osoby starsze. I to szczęście tych osób to jest też dla nas satysfakcją.
Mhm. Właśnie mówiłaś o patrzeniu na świat, a jak weszłyście pierwszy raz do tego środowiska, to jakie odebrałyście wrażenie, że jakie właśnie te osoby mają patrzenie na świat?
Są bardzo optymistyczne. Właśnie my się na początku obawialiśmy, jak będą wyglądały i przebiegały te spotkania, czy seniorzy będą chcieli wziąć udział, e, czy będą chcieli z nami rozmawiać, ale bardzo pozytywne wrażenie odnieśliśmy, ponieważ seniorki są tak po prostu pozytywnie nastawione do tego życia e, i są po prostu pełne radości.
Mm, fajne, fajne doświadczenie. A planujecie w, jeszcze w przyszłości jakieś takie inicjatywy dla tych osób?
Myślę, że na razie chcemy się skupić na tej jednej konkretnej, aby wszystko dalej tutaj nam szło do przodu prężnie, aby działać, a co w przyszłości, to zobaczymy. Na pewno te doświadczenia nam pomogą w przyszłości.
A czy można w jakiś sposób dołączyć do Was, żeby też brać udział w tych spotkaniach, może też pomóc?
Oczywiście, że tak i zapraszamy jak najbardziej. Aktualnie jest w naszej szkole w drugim liceum ogólnokształcącym organizowany projekt ekologiczny i na przykład młodzież pomaga seniorom w taki sposób, że szyje dla nich ubrania lub jakieś takie ekologiczne prezenciki. A pomóc można to po prostu przyjść, spędzić z nami czas, porozmawiać z seniorami. I zawsze to jest więcej osób, więcej młodzieży do rozmów.
Mhm. A właśnie ile Was tam jest?
Pięć osób.
O, super. Bardzo Wam dziękuję za to, że, że się dzielicie i w taki sposób y, też zapraszacie młodych ludzi do tego, żeby, żeby też dbali o osoby, które no, na pozór gdzieś są z boku, bo jednak y, mam takie wrażenie, nie wiem, jak Wy możecie się podzielić, że często właśnie osoby starsze gdzieś tak są troszkę z boczku, e, bo biegnie się za światem, a, a jednak te osoby starsze gdzieś czasem są zaniedbane i właśnie samotne, tak jak mówiłyście na początku. Nie wiem, czy możecie się z tym zgodzić.
Tak, myślę, że zgadzam się w stu procentach.
Prawda, tak.
Dlatego bardzo Was zachęcamy do tego, by robić tak wspaniałe rzeczy jak dziewczyny. I jeśli chcecie dołączyć, to też bardzo Was zachęcamy do tego, żeby się angażować, żeby dbać o nasze, nasze osoby, które dla nas są w dużej mierze autorytetami. No i dziękuję Wam i wszystkiego dobrego Wam życzymy dalej w tej Waszej dalszej drodze i spędzania czasu z tymi wspaniałymi osobami.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nie jest to koniec, bo dziewczyny w najbliższym czasie bardzo możliwe, że również pojawią się w tym miejscu, pojawią się w Kanie razem ze swoim projektem, ale też Wy sami teraz możecie zobaczyć naszych seniorów, którzy nie są samotni i spędzają super czas, a zresztą sami zobaczcie.
Widzi Pani jakieś podobieństwa między właśnie tym starszym pokoleniem a młodszym pokoleniem, czy raczej same różnice?
Oczywiście, że są podobnie. No, podobnie reagują i starzy, i młodzi na różne, na różne sytuacje. Ale to też to nie zależy od, od wieku, tylko to zależy od charakteru. Podobnie reagują, bo mają podobny charakter, podobne usposobienie.
Bardzo Wam dziękujemy za dzisiejszy poranek. Niestety musimy się z Wami już pożegnać, ale spokojnie, zobaczymy się już na wiosnę. Z kim? Musicie poczekać cierpliwie, ale na pewno będzie to dobry czas z dobrymi ludźmi, jak zawsze. Do zobaczenia i dużo uśmiechu w tej pięknej, słonecznej porze roku, która przyniosła nam dużo słońca. Do zobaczenia.